Powiat Łukowski, Ziemia Henryka Sienkiewicza.
Bieżący rok był bardzo dobrym rokiem, jeżeli chodzi o inwestycje. Zrealizowaliśmy wiele zadań. Zostaliśmy wyróżnieni wyróżnieniem lider inwestorów samorządowych. Tytuł lidera inwestycji samorządowych wynika z tego, że na przestrzeni ostatnich lat staramy się dużo inwestować. I tak w 2018 roku to było 32 miliony złotych. Kolejne lata, rok 20 41 milionów, 21 60 i 22 właśnie to było ponad 82 miliony złotych. To duża kwota i duży procent w wydatkach budżetu powiatu. Oczkiem w głowie powiatu, samorządu naszego są inwestycje drogowe. Chcę się skupić na inwestycjach tu w Łukowie. Ważna kwestia to jest rozbudowa małej obwodnicy, poczynając od ronda na ulicy Radzyńskiej, poprzez modernizację właśnie obwodnicy, ulicy Popiełuszki, ulicy Przemysłowej. To zadanie kończy się rondem na ulicy Międzyrzeckiej. Wartość tego zadania tu w Łukowie to jest 15 milionów złotych. W bieżącym roku przeznaczamy na inwestycje drogowe, w tym to jest 50 milionów złotych. Obejmujemy szereg ważnych dróg na terenie całego powiatu. Finałem tych modernizacji jest remont ulicy Wiatraki Zimna Woda. W tej kadencji zmodernizowaliśmy około 200 km dróg za 200 milionów złotych, a wszystkich dróg w powiecie mamy 547 km. Dobrym momentem do podsumowania naszych dokonań w powiecie była rocznica 25-lecia powstania powiatu. Właśnie w tym roku obchodziliśmy tą rocznicę, gdzie podsumowaliśmy nasze te osiągnięcia, inwestycje, zadania, to co ważnego działo się w naszym tutaj powiecie. Jednocześnie była to dobra okazja, aby powiedzieć o przyszłości, bo ta przyszłość jest bardzo ważna w tych obszarach, którymi powiat się zajmuje, poczynając od oświaty, służby zdrowia, inwestycji drogowych, opieki społecznej czy kultury.
Powiat Łukowski, Ziemia Henryka Sienkiewicza.